Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na naprawdę rewelacyjną sałatkę. Jak dla mnie, no po prostu rewelacja. Te smaki po prostu są genialne. Koniec gadania, zaczynamy. Pierwszy składnik, czyli pikle. Kroimy je w kosteczkę, drobną kosteczkę i teraz sobie przygotujemy nasze obręcze i wykładamy jajko, następnie majonez, tutaj jedna duża łyżka majonezu i czas na nasze pikle, również pokrojone w kosteczkę. Teraz zielenina, czyli pietruszka, cebulka podsmażona na maśle klarowanym, naprawdę ona robi genialny smak. Następnie ponownie majonez, tylko teraz mniej tego majonezu, taka łyżeczka niepełna. Sól i pieprz i czas na jeden też z lepszych smaków tej sałatki, czyli podprażony na suchej patelni słonecznik. Słonecznik i ta cebulka naprawdę robią genialny, genialny smak, po prostu rewelacyjny. No ale nic, <laughs> teraz przejdźmy do buraczków startych na dużych oczkach. Wykładamy na słonecznik, a na koniec majonez. I tutaj porządnie go smarujemy tak, aby nabrał różowego koloru. I voilà, genialna, rewelacyjna, po prostu znakomita sałatka gotowa. Ja Wam życzę smacznego, dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba, czyli bez krojenia, bez zbędnego gadania.